To ja bym powiedziała, że takie trzy bardzo ważne rzeczy, czyli ten szacunek, ogromny szacunek właśnie do tego małego człowieka, który jest tutaj przekazywany na każdym poziomie, przy każdej informacji, przy każdej jakby treści, które te dzieci mają przyswoić. I druga rzecz, która wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie też taką ma ogromną wartość, czyli to jest ta uważność na tego drugiego człowieka, czyli jakby dostosowywanie tego wszystkiego, czego ono ma się nauczyć, no jakby na tyle, na ile ono potrafi to przyjąć.
Więc jak gdyby tutaj przyszliśmy troszkę za sercem, za takim przedłużeniem tego, co jest w domu. Jak gdyby ta placówka, ta metoda wychowawcza w moim mniemaniu i już doświadczeniu daje mi takie przedłużenie domu i spokój, że obcy ludzie, którzy, z którymi tak naprawdę w już wieku przedszkolnym dzieci mają większą, dużą styczność w ciągu dnia, traktuję ich tak, jakbym sobie tego życzyła, z szacunkiem, z indywidualizmem, z, ze spokojem i z takim podejściem, jakiego myślę, że każdy sobie życzył, wiedząc, że, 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 dzieci, że dziećmi się zajmuje ktoś, kogo tak naprawdę nie znamy.
Że być może podejście, żeby najpierw się nauczyć czegoś innego, jest właśnie tym odpowiednim podejściem, żeby się rozwijać w swoim tempie, a niekoniecznie rozwijać się tak, jak ktoś wymyślił, że to tempo jest dobre.
Dziecko ma możliwość, ma możliwości poznawcze oraz kierowanie się tym, co go faktycznie interesuje, wyborem pracy, na którą w danym momencie ma ochotę, przy całościowym założeniu, że jakiś plan jest do zrealizowania, jednak jakby poszczególne dni i momenty są jego wyborami własnymi. On uczy się tutaj decydowania, zarządzania czasem, zarządzania pracą, więc jak gdyby mamy swobodę, ale zasady są odgórnie jakieś założone, więc wszystko, co powinno być, jest zrealizowane, ale dziecko też ma swobodę we własnym zakresie do decydowania o tym, co i kiedy.
Wraca ze szkoły radosna, często się dzieli tym, czego się nauczyła, co poznała. Tak ostatnio na przykład było z językiem migowym.
Że te dzieci siedziały spokojnie, nauczyciel miał w grupie dwanaścioro dzieci, siedział z jednym przy stoliku, a pozostałe dzieci same w różnych częściach sali coś sobie robiły. To było dla nas po prostu taka diametralna różnica, w której się od razu zakochaliśmy.
Nasze dzieci są strasznie różne od siebie, ale też przez Montessori są bardziej samodzielne, dużo bardziej samodzielne, ale też na przykład Hugo się bardzo mocno otwiera na różne nowości, typu angielski, bardzo go zainteresował, typu liczenie, coś, czym on się teraz zajmuje, wszystko liczy, guziczki w domu, Jabłka, kulki, które wrzuca do, do talerzyka, nawet liczą.
Więc dzieci przychodzą do domu już z gotowymi rozwiązaniami, bo Ta, ta metoda moim zdaniem na to stawia, na takie praktyczne rozwiązania, żeby e, dzieci stanowiły o sobie, żeby umiały rozwiązywać konflikty, e, żeby umiały współpracować ze sobą, żeby umiały sięgać po pomoc, jeśli jest im to potrzebne i żeby nie, nie szukały w trakcie konfliktu winnych między sobą, e, tylko szukały opcji do współpracy, e, czy również taki hit jak e, kary i nagrody, tak? Czyli wiadomo, że jak jest winny, to winny musi zostać ukarany, a, a ten, co nie jest winny, e, jemu się upiecze. Tylko wszyscy wiemy, że to nie wygląda tak w życiu i to nie jest e, jednostronne, kto jest winny, kto nie jest winny i tu czegoś takiego nie ma, tak?
Oceniając sam taki jej rozwój, to jak ona przychodzi z tego przedszkola, jak ją odbieramy, tak? To jej zadowolenie na twarzy, to kiedy za każdym razem się jej pytamy, jak minął Ci dzień, co ciekawego robiłaś, no to w sumie zawsze jest ciekawie, zawsze ma coś do powiedzenia, co jest dla niej takie interesujące.